W 2009 roku, 15 sierpnia, podczas Święta Wojska Polskiego miałem styczność spotkać pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. I było to podczas wręczania medali za udział w misji w Iraku. Taki medal za misję w Iraku otrzymało 5 żołnierzy i 5 żołnierzy otrzymało za misję w Afganistanie. Również w tej uroczystości brały udział osoby takie jak pan Szczygło, pan Stasiak i dowództwo właśnie Wojska Polskiego. Ci, co właśnie generałowie, co umarli, to każdy brał udział w tej uroczystości. Podczas obiadu, który odbył się po wręczeniu medali, prezydent, no, zobaczyliśmy już prezydenta jako innego całkiem człowieka niż to, co przedstawiają media. No, był człowiekiem otwartym, pytał się nas, czy jak było na misji, za co dostaliśmy medal, czy byśmy tam jeszcze pojechali. Chodził, z każdym chciał porozmawiać, z każdego się coś spytać, z każdym tam żartował. Myślę, że tak jak dla całej Polski to był wielki szok, że tacy ludzie odeszli, tak jak właśnie i prezydent, ministrowie i całe dowództwo Wojska Polskiego. Najważniejsi ludzie w Wojsku Polskim.